Siemanko, słuchajcie, czy obecna generacja idzie w kierunku, żeby być tą najgorszą? Czy będzie zapamiętamy Playaka 5 i Xboxa jako konsolę do odgrzewanych kotletów, remake'ów, remasterów? Czy będzie to generacja, w której wielkie firmy poupadały? Na ciebie, Ubisoft, patrzę. Wielkie tytuły AAA popadały. Na ciebie, Concord, patrzę. Do tego, czy to będzie generacja, którą ideologia woke pogrążyła z dobrymi tytułami, dobrymi grami. Jeżeli interesuje Was, to słuchajcie, zapraszam na materiał <laughs> i na moje oczywiście subiektywne w pełni zdanie.
Tutaj? Bagno.
Słuchajcie, pokaz State of Play to był pokaz, co do którego miałem duże oczekiwania też, ale też duże obawy. No i niestety poszło w kierunku tych obaw, bo raczej nie dowiózł ten pokaz.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Sony nie pokazało gier od siebie. Sony pokazało, że na ich konsolę będzie wychodziło dużo gier, ale niestety nie od nich, tylko od wydawców trzecich, czyli praktycznie wszystko, co pokazali, to są gry multiplatformowe. Na tym pokazie pokazali jedną grę, a w mojej ocenie to pokazali pół gry, ale o tym na końcu, pół gry ekskluzywnej. Cały pokaz trwał dosyć krótko, nie był aż tak może intensywny. Sony powrzucało tam wstawki, z uwagi, że nie mają gier, to zrobili stary chwyt marketingowy, słuchajcie, od Microsoftu, czyli <laughs> uczyli się od najlepszych, czyli jeżeli nie mamy gier, no to mydlimy oczy kontrolerem, mydlimy oczy nową edycją konsoli. Także jak to zawsze robił Microsoft, jak się ktoś go pytał, gdzie są gry, oni: o, patrz tam, jaki mamy fajny, ładny kontroler w kształcie dupci Wolverina i wrzucali kontroler, chociaż tych kontrolerów, powiem wam, od Microsoftu to masa powstała. Mają dobre kontrolery, ale raczej potrzeba jest gier niż kontrolerów. No i Sony też pokazało trzy wariacje konsoli, pokazało pada od Fortnite'a. To jest to trochę paskudny, ale przypuszczam, że jeżeli ktoś chce mieć pełen set tych wszystkich kontrolerów, to pewnie ludzie się rzucą, kupią ten kontroler od Fortnite'a. No i co? No słuchajcie, no pokaz zaczęli od Astrobota, ale tutaj podali tylko kilka darmowych plansz do speedrunowania. Później polecieli z jedną grą od twórców Lost in Random, The Midnight Walk, czy coś takiego, Walk, to pewnie przekręciłem nazwę. Gierka taka dosyć mocno w mrocznych klimatach, wydaje się taka grafika jak ala poklatkowa. Jakiś chłopiec dzbanek z ogniem, gierka również na VR-a. Ciężko mi cokolwiek teraz o tym powiedzieć, bo pokazali jakiś indyk, ale będzie warto się zainteresować. Jeżeli będzie trzymał poziom ich poprzedniej gry, właśnie ten Lost in Random, no to czemu nie, jeżeli wyjdzie w pudełku. Później gierka oczywiście od Nacona, która też będzie wydawana na inne konsole i na PC-ta. Hell is Us, czy coś takiego, jeżeli dobrze czytam. Gierka mocno, mocno w klimatach, przynajmniej mi się od razu skojarzyła z Death Stranding, z takim designem i oczywiście walka I rozgrywka a la Soulsy, bo tam widziałem właśnie jakaś walka z jakimś przeciwnikiem, właśnie odskoki, bloki, czyli wyglądało to na jakiegoś Souls-like'a. Wygląda całkiem ciekawie, aczkolwiek jest to Nacon, więc nie mam też co się nakręcać, bo słuchajcie, Nacon ostatnio robi mocno takie średniaki plus. Większość od nich gier to albo są to słabe gry, albo są to takie trochę lepsze średniaki. Zresztą teraz wyszedł od nich Solar Crown, ta wyścigi od Test Drive chyba, tak? Test Drive Solar Crown, zjechali to ludzie strasznie, niestety gra kompletnie się nie udała, mimo że było duże oczekiwania u społeczności, akurat się zaczekali na kolejną odsłonę. Także no niestety Nacon nie do końca zawsze dowozi. Słuchajcie, pokazali gierkę od Kakao Studio, tak to studio się nazywa. Gierka, która jest jakimś ala wygląda jak More RPG, ArcheAge Chronicles, ale to tak sprawdziłem sobie na stronie właśnie tego Kakao Games, to jest to taki online action RPG. Zresztą tak to wygląda w ogóle. Ciężko powiedzieć, czy to będzie free to play, ale też wyjdzie na wszystkie platformy, więc to nie jest żadna gra tylko na konsolę Sony. Później polecieli z remasterem dwóch gier z PlayStation 1, czyli Lunar Remaster, dwie części. Ja nigdy nie grałem, także z chęcią, jeżeli to wyjdzie w pudełku, z chęcią kupię. Gry na eBayu, te JRPG na pierwszego playaka kosztują krocie, więc zaopatrzenie się w taki zestawik odświeżony, czemu nie, mimo że tych remasterów mamy za dużo. Słuchajcie, pokazali Dragon Age'a, moja opinia, mogli tego nie pokazywać. Nie kupię, nie interesuje mnie ta gra i że tak powiem, nawet nie chcę mi się na to gówno splunąć. Dobra, słuchajcie, Soul Reaver, jedynka i dwójka, remaster. Wiecie co, ja się kapnąłem tak, jak pokazali tego Soul Reavera, oglądałem reakcje innych gdzieś tam youtuberów, na jednego takiego dosyć znanego, Asmongold, czy jakoś tak, taki amerykański. I on jak pokazywał swoją reakcję z tego pokazu, on nawet nie wiedział, nie skumał, co to jest za seria, nie skumał nawet, co to jest za marka, co za IP. I zdałem sobie wtedy z tego sprawę, że cholera, ja teraz jestem trochę stary, 40 lat na karku i nie wszyscy mogą kojarzyć i pamiętać jeszcze tą markę, tak, z pierwszego playaka. Więc jakby tutaj remaster jest zasadny troszkę, kurde. Ja sam chętnie zagram, bo to była bardzo fajna seria. Ona potem była kontynuowana jeszcze na Playu dwójce, były kolejne części, ona chyba się Blood Omen nazywał jedynka i dwójka. Ale tam już mieliśmy i tylko i Raziela, graliśmy na zmianę i Razielem, i właśnie Kainem. Ale Soul Reaver świetny tytuł, więc ja czekam, ogram sobie, przypomnę sobie ten stary tytuł. Pokazali Dynasty Warriora, nie, no to tak średnio mnie interesuje. Oczywiście kolejny Monster Hunter, więc całkiem fajny tytuł. No zobaczymy, Capcom pewnie jest na fali i pewnie ten tytuł też dowiezie. No pokazali oczywiście Sony, słuchajcie, obiecało, gdzieś tam oglądam artykuły, że będą gry 8K, będą gry 120 FPS. No i pokazali taki tytuł Fear the Spotlight, <laughs> który pewnie będzie chodził w takiej rozdzielczości, w takim klatkarzu. Oczywiście śmieję się, bo jest to gierka, też zainteresowała mnie, powiem Wam, nie ukrywam, że mnie ten tytuł zainteresował. Stylizowana na grafikę z pierwszego playaka właśnie horror. Także na ten tytuł czekam, kurde, to akurat mnie zainteresowało. Pokazali oczywiście Horizona, bo to było wiadome, już gdzieś tam wycieki były, że Horizon pojawi się, czyli odświeżona pierwsza część Horizona. Tytuł lubię, nie zagram na pewno, bo nie interesuje mnie to odświeżenie. Znam historię, znam tą grę, więc mechaniki, więc nie chce mi się no to tracić czasu, ale jeżeli ktoś nie grał, no to warto, na pewno warto. Co prawda Sony sobie życzy 9,99 za update, a oczywiście pewnie wyjdzie wersja pudełkowa na Playa 5 już z wgranym update'em. Także ci, co nie grali, albo ci, co ominęli, pewnie się rzucą, więc czemu nie? Aczkolwiek no, przydałoby się trochę nowych gier. No i rodzynek na końcu, wiadomo, że na sam koniec pokazu musiał polecieć jakiś banger, jakaś gra, której ja liczyłem, że będzie to nowe IP, że to będzie gra, której nigdy nie zapewne, że to będzie gra przede wszystkim pokazująca moc Playa 5, bo myślę, że dużo osób na to czekało, że skoro wcześniej pokazali piątkę bez gier, tylko stare tytuły, to na tym pokazie pokażą grę, która wykorzysta moc Playaka 5 Pro. Co oczywiście się nie stało, ale mimo to i tak pokazywali tytuł, który mnie pozytywnie zaskoczył. Mianowicie jest to druga część Ghost of Tsushima, Ghost of Yotei. Ghost of Yotei. Oczywiście po pokazie od razu pierwsze, jakie komentarze się pojawiły, to Ghost, ale gra się babą. I to wszędzie <laughs> się widzę pojawiało. Faktycznie zmienili bohatera, zmienili wyspę i zmienili czasokres, bo tam chyba to się dzieje później o chyba 100 lat, czy jakoś tak, bo pojawia się broń palna na trailerze, więc tutaj mamy przede wszystkim główna bohaterka to jest kobieta, ale też mamy miecze, walka i przepiękne krajobrazy. Pierwszy Ghost of Tsushima był robiony pod Playa 4, ten będzie pod piątkę, więc będzie to na pewno coś ciekawego. Pierwsza część mi się bardzo podobała, uwielbiam ten tytuł. Czemu mówię, że to jest pół gry tylko, bo tak wcześniej wspomniałem, że Sony pokazało pół gry. No niestety oni wykorzystają asety, wykorzystają mechaniki i dużo rzeczy, które mieli przy produkcji pierwszej części, to na pewno je wykorzystają, więc to będzie taka jakby samodzielny dodatek, prędzej bym powiedział, niż samodzielna gra. Ja nie mam zastrzeżeń co do kobiety, słuchajcie, jeżeli o to chodzi, jeżeli to jest, że faktycznie ma być opowiedziana nowa historia, nowe origin story danej postaci, czyli nowa historia nowego bohatera, czemu nie? Jedyne, co mnie tak, wiecie co, jak zacząłem o tym troszkę czytać, dowiadywać się w sieci, co niepokoi, że ta kobieta, ta, która użyczyła twarzy tej bohaterce, to jest jakaś Erika Ishii. No i niestety jest to aktywisz,
Jestem aktywiszczem LGBT.
który raczej nie lubi gier, nie lubi graczy, więc, ale oczywiście oddzielam osobę od studia Sucker Punch. Mam nadzieję, że oni dowiozą po prostu, że to będzie tylko użyczenie głosu i twarzy, a nie będzie ona gdzieś tam mocno ingerowała w historię i żeby tam znów nie weszło dużo tych woke i całej reszty. Także to tak wyglądał pokaz. Sony pokazało pół gier, pół gry. Liczę, że kolejny pokaz, dalej się łudzę, że kolejny pokaz pokaże jakieś inne tytuły. I wracając, słuchajcie, do tego całego tytułu materiału, czyli czy ta era będzie erą remasterów, remake'ów i czy tak zostanie zapamiętana, no na to wygląda, że na tą chwilę tak, bo mamy tego od zatrzęsienia. Co chwila dowiadujemy się o nowym remasterze, nowym remake'u. Teraz oczekujemy, przecież czekamy na remake Gothica, jakby nie można było innego RPG stworzyć. Czekamy na remake Metal Gear Solid Delta, czyli trójki. Czekamy na remake Maxa Payne'a, jedynki i dwójki, także same remake'i po prostu, na które czekamy. A z samych remake'ów, słuchajcie, ja sobie tak troszeczkę pospisywałem, żeby wam uświadomić, ile tego wszystkiego wyszło. Słuchajcie, wyszedł remake System Shocka. To jest remake jedynki. Nigdy w to nie grałem, więc ja chęcią to zakupię, ale nadal jest to remake. Remake Myszki Miki, ta Rebrush chyba, to jest z pierwszego Wii, na silniku chyba tym jakimś tam teraz nowym, więc to całkiem ładnie wygląda, ale nadal to jest gra z Wii. Dostaliśmy Klonoę z Playaka jedynki, z dwójki kolekcję. Dostaliśmy Tombę od Limited Runa. Dostaliśmy Tomb Raidera jedynkę, dwójka, trójka, która niedługo w pudełku wychodzi. Pewnie kupię. Teraz niedawno wyszedł Dead Rising jedynka z Xboxa 360, już drugi raz odświeżona, bo dostaliśmy taki remaster na Playa czwórkę, teraz dostajemy na Playa piątkę, niby taki bardziej pod remake, ale dalej to jest remaster. Uncharted'a dostaliśmy kolekcję, tą czwórkę i kolekcję i dodatek samodzielny. Tony Hawk 1, 2 remaster dostaliśmy, House of the Dead remaster od Polaków. Front Mission 1 i 2 na Playa 5 dostaliśmy też, Dead Space'a dostaliśmy remake, Destroy All Humans 1 i 2 dostaliśmy, Persony są cały czas odświeżane, trójka, czwórka, przypuszczam, że kolejne też zostaną odświeżone. Kolejny raz został wydany Metal Gear Solid Volume 1, czyli pierwsze trzy części Metal Gear, bo zaraz mnie ktoś poprawi. Czekamy na Volume 2, na którym według plotek ma się ukazać ta czwarta część Metal Gear Solid, która wyszła tylko na Playa trójkę i na żadne inne systemy, więc to będzie jakiś tam zakup warty rozpatrzenia, no bo jeżeli ktoś nie miał Playa trójki, nie grał w ten tytuł, no to będzie można w niego zagrać, słuchajcie. Star Ocean z PSP odnowiony całkowicie remake dostaliśmy. Co tam takiego? Suikoden 1 i 2, Lollipop Chainsaw, Shadow of Damn, Darksiders 2 znowu po raz kolejny wydają kolejną reedycję, Until Dawn, który teraz Sony pokazał, że odświeży, słuchajcie, Beyond Good and Evil od Limited Run, Monster Hunter Stories 1 i 2 i tego jeszcze można by było wymieniać i wymieniać i wymieniać i wymieniać. Słuchajcie, to jest bardzo duża ilość remake'ów, remasterów, które dostajemy. Ale popatrzcie teraz to na to z punktu widzenia przykładowo takiego Sony. Słuchajcie, Sony na koszt swoich ekskluzywów, że traci ekskluzywy, wydaje je na PC-ta. No jakby poszerza grono osób, które gdzieś tam zapoznają się z portfolio tej firmy. Ja myślałem, że to będzie na takiej zasadzie, że Sony po prostu da graczom PC-owym taki kąsek w postaci powiedzmy na przykład Horizona jedynki, żeby zagrać w dwójkę, na przykład będą musieli kupić konsolę, czyli nie wypstryka się z wszystkiego, tak? Albo że dadzą Ghost of Tsushima na przykład i nagle się okaże, że wychodzi dwójka i ktoś będzie chciał zagrać, no to musi zagrać póki co, bo oczywiście to będzie pewnie też czasowy ekskluzyw. Wydali The Last of Us jedynkę, dwójkę, God of War'a jedynkę, tego odnowioną tam jakby od nowa tą trylogię, która tam zaczęła iść, czyli God of War jedynka i dwójka. Ta Ragnarok teraz wyszła, słabo sobie ogólnie radzi z tego, co widziałem, ale nie o to chodzi. Sony zarabia masę kasy, słuchajcie, masę kasy zarabia na grach, które były ekskluzywami, które przeportowali. Nie kosztowało ich to naprawdę dużo, bo zarobili na tych grach na konsoli. I na ten moment nagle zaczynają zarabiać kasę, można powiedzieć za free, bo oddają eksy za pieniądze, tak? I ja akurat nie mam z tym żadnego, słuchajcie, nie mam z tym problemu. Ja to sobie ograłem, niech gracze z PC-ta, jeżeli ci co chcą sobie to ograć, ograją to sobie, ale ja byłem przekonany, że te pieniądze, które Sony zarobi na tym, zainwestuje w kolejne gry, nowe IP, w studia deweloperskie i te pieniądze po prostu pójdą na kolejne gry od Sony na konsolę. A okazuje się, że tych gier ani widu, ani słychu. Słuchajcie, no nie mogli wszystkiego przepalić na Concordzie. A mało tego, słuchajcie, na pokazie State of Play czego nie było? Nie było dwóch gier, których Sony prawdopodobnie się wstydzi, albo mam nadzieję, że zakopali zaraz obok Concorda, bo mówimy tutaj o Marathon od Bungie, też sieciowa gierka, której nie pokazali, a już wcześniej pokazywali. I ta druga gierka, ona się nazywała gdzieś sobie zapisałem, słuchajcie, Fair Games. Fair Games, ta gierka, gdzie tam też się rabuje, pod którą była masa negatywnych komentarzy i łapek w dół od graczy Sony, którzy pisali, że to jest Concord 2.0 i że też ta gra poniesie porażkę, żeby Sony w ogóle przestało tą grę produkować i żeby jeszcze coś tam zaoszczędzili, żeby po prostu zakopali i wywalili ten projekt. Takie jest nastawienie graczy, więc Sony, patrząc po to, co się stało z Concordem, nie, no to raczej no ma ciężki orzech do zgryzienia, co z tym dalej robić. I nie pokazali tego na tym State of Play, więc nie wiadomo, co się z tymi grami dzieje. Czy są wstrzymane, czy dalej produkują, bo przypomnę, że one były raczej w zaawansowanym stadium rozwoju. Ale wracając do tego, no Sony Nie wiadomo, co zrobiło z tymi pieniędzmi.
Kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Gier nie widać. State of Play wypadł średnio, raczej wszyscy narzekają na ten State of Play. Wychodzi Playak, na którego nie pokazali Pro, na którego nie pokazywali żadnej gry, która pokaże moc tej konsoli i w zasadzie nie pokaże, po co mamy to ją kupić. No i jest takie, no i tak wygląda ta generacja, słuchajcie. Co do Microsoftu nawet się nie będę wypowiadał, bo tam to jest jakaś cisza, nakupowali tych studiów. Na tą chwilę słyszymy tylko o zwolnieniach od nich, że co chwila zwalniają pracowników, przynajmniej takie dochodzą tam pogłoski. Wywalili studio Tango Workshop, które jako jedyne dało im fajną gierkę, bo Hi-Fi Rush, które się dobrze przyjęło, ludzie dobrze to przyjęli. Oni to studio chcieli zamknąć, oczywiście ktoś inny je tam przejął, już nie pamiętam kto. Więc tutaj oni w ogóle też powiedzieli, że eksów nie mają, nie podjęli rękawicy, jeżeli chodzi o wydanie Pro swojej konsoli, także tam nie wiadomo, co tam się będzie działo w tym Microsoftie. Słuchajcie, kolejnym rakiem, który drąży branżę gier, no to jest ta cała inkluzywność i aktywiszcza, które się wpierdzielają bezlitośnie w branżę gier, zniszczyli branżę filmową, bo tam już po prostu też masakra, Marvela rozjechali, filmy z Władcy Pierścieni, Wiedźmina chyba też, to wszystko tam było powiązane z aktywistami i tam wszystko to poszło się rypać. Disney zanotował straszne, straszne straty. No i teraz oczywiście ci aktywiszcza wpierdzielają się w branżę gier. Słuchajcie, no mieliśmy już porażkę Suicide Squad, chociaż tam akurat dużą winą było to, że ta gra była po prostu kiepska, jeżeli chodzi o gameplay, nudna i bez pomysłu. Już nie wspominając o całym właśnie tej aferze z deptaniem właśnie Batmana i pokazywaniem tej całej inkluzywności, różnorodności, więc gracze tego już się na tym przykładzie najbardziej przejechali i nauczyli się, że wszystko, gdzie jest Sweet Baby Inc., to trzeba unikać. Ale inni też idą tym torem. No słuchajcie, no w Concordzie też daleko szukać, też ludzie się wkurzyli. Postacie, które miały swoje zaimki, plus postacie w większości inkluzywne. Każdy, kto śledzi, to wie, o co chodzi w tym temacie. Aktualnie mamy negowanie Dragon Age, gdzie mamy tam kreator postaci, w którym, wiecie co wrzucili? Wrzucili opcję, że możemy w naszej postaci dać blizny po operacji zmiany płci. No serio, czy to jest komuś potrzebne?
A komu to potrzebne?
No po prostu masakra. Sama gierka w ogóle też wygląda nieciekawie, jak mobilniak, liniowy, korytarzowy. Mnie kompletnie ta gra nie interesuje. Także tutaj mam nadzieję, że się kompletnie ta gra nie sprzeda, że też EA dostanie po dupie. Słuchajcie, no i Ubisoft to jest chyba największy bohater i największy przegrany inkluzywności, bo Gra Star Wars Outlaws kompletnie się nie sprzedała. Oni zmniejszali prognozy. Na początku miało być to zmniejszone na 5,5 miliona sprzedanych kopii, a gdzieś tam w tym okresie premierowym, gdzie najwięcej się kopii sprzedaje, sprzedali tylko 1 milion, więc akcje Ubisoftu lecą tam na, nie wiem, już około 9 dolarów kosztują, szorują po dnie, tam jest po prostu taki dramat, tam już są takie afery, już gdzieś tam wewnętrzne dochodzenie robią, co tam się dzieje, akcjonariusze chcą głowy szefa Ubisoftu. Nie dziwię się, słuchajcie, afera z Assassin's Creed Shadows, gdzie japońscy gracze są mocno, mocno w ku, delikatnie mówiąc, na to, jak potraktowali ich kulturę do gry de facto dziejącej się na terenie Japonii. Oni dali czarnoskórego samuraja, bo sobie tak ubzdurali. Mimo że pierwsze trailery, wszystko odbiło się straszną krytyką, to oni dalej w to brnęli. Aktualnie wycofali się z targów Tokyo Game Show, nie dziwię im się. Gra też została z tego roku przesunięta na chyba luty 2025, także nie wiem, co oni chcą. No, Ubisoft ma ciężko, a jeżeli faktycznie ten Assassin's Creed, a mam nadzieję, że się nie sprzeda, że gracze pokażą, że nie chcą takiego syfu i ta gra się nie sprzeda, no to będą musieli coś myśleć i mam nadzieję, że zrestrukturyzują swoją firmę. Słuchajcie, Ubisoft od dawna leci na takiej kopiuj wklej. To jest moja ocena, absolutnie moja. Słuchajcie, oni od na przykład Far Cry'a trójki cały czas lecą tym samym schematem aż do szóstki. Ja już szóstkę nawet nie grałem, piątkę to mnie znudziła po chwili. Awatara zrobili, który jest tak jakby też kalką tego Far Cry'a, tylko po prostu inne skórki. Outlaws, tak jak mówię, totalna bieda, tam mechaniki leżą, główna bohaterka, oczywiście inkluzywna, brzydsza niż aktorka, na której się wzorowali, więc to też leży. Gracze to widzą, negują. Bardzo dobrze, bo słuchajcie, jeżeli damy sobie wcisnąć taki produkt, jeżeli dajemy sobie wcisnąć produkty pokroju Outlawsa, pokroju Shadows, pokroju Concorda, to będziemy potem takie gówna dostawali. Jeżeli zbojkotujemy, to no niestety firmy, żeby zarobić na graczach, będą musiały sobie wypracować to, co pokazał Baldur's Gate trójka, że jeżeli się współpracuje, słucha się społeczności graczy, to ma się z tego profity, ma się nagrody i ma się wdzięczność graczy, a mam wrażenie, że Ubisoft kompletnie przestał słuchać społeczności, przestał słuchać graczy, po prostu oni swoje wiedzą lepiej, tak samo Sony wie lepiej niż ich społeczność i oni robią po swojemu. No i to potem wszystko wychodzi, że branża na tą chwilę wygląda tak, jak wygląda. Mam nadzieję, że będzie szło tylko ku lepszemu, ale się nie zapowiada, słuchajcie. Ja tam akurat powiem Wam, że uwielbiam gry indie, więc ja mam na półkach tyle gier, że mi starczy. Przeczekam ten słaby okres. Ale mam nadzieję, że te kilka firm, które poszły w tą inkluzywność, które nie słucha swojej społeczności, dostaną po dupie i i wyciągną z tego wnioski i dzięki temu wszyscy gracze dostaną lepsze gry, lepsze produkty, dopracowane produkty we współpracy ze społecznością, będą słuchali to, co my chcemy dostać jako gracze, za co chcemy zapłacić, a za co nie będziemy płacić i nie chcemy płacić, tak? I tyle ode mnie, słuchajcie, dajcie znać, co wy uważacie, czy to faktycznie jest tak słaba generacja, czy są tu jeszcze na to jakieś szanse na ratunek. Kolejne zakupy growe będą niedługo, także zostawcie łapkę, słuchajcie, jeżeli możecie, zostawcie komentarza i dajcie znać, czy takie moje wypowiedzi Wam się podobają, vlogi, to ewentualnie będę starał się tego robić więcej na tyle, ile mogę. Na razie.